Wszystko jest według planu. Nie mam planu. Witam w drugim odcinku z gry Prison Architect. Z tej strony Wymiatacz. No i tak, minęło trochę dni od pierwszego odcinka, dni w grze. Zmieniłem to po pierwsze trochę nasz reżim, harmonogram, plan dnia.
Kurwa, do pracy, więźniu!
Czy jest efektywny, czy nie? Tego nie wiem. Ja nie umiem tego robić. Grałem tylko kilka godzin w tą grę. Kilka godzin. Tak, więc zatrudniamy na początku psychologa. I tutaj, o, szef ochrony i cyk, mamy więcej pieniążków. I bierzemy, oczywiście, bo nie oczywiście, lock up, ponieważ będziemy chcieli mieć więcej więźniów. A dostaniemy więcej pieniążków na to, aby mieć więcej więźniów. W pełni logiczna i fajna sytuacja. Teraz tak, jeszcze dwóch lekarzy. Mam jeszcze więcej pieniążków. I będzie trochę lepsze leczenie. Wszyscy śpią. Nikt nie ucieka. Zatrudnijmy jeszcze może dwóch w razie czego. Tak całkowicie w razie czego. Jeszcze jak są 10, to nie jest takie potrzebne, ale będę teraz rozbudowywać, więc... Jak tam jakość? O, yard w miarę dobre. Te cele. No. 6 na 15. Wam powiem, no. Ja wiem, jakby można zrobić te cele, tak powiedzmy 12 albo nawet 15, 15. Tylko po co? Bo oni tu jednak mają i tak duże luksusy. Nie są takie malutkie cele, o, jak te izolatki. Żeby, no ja bym po prostu im jeszcze mógł dać światło na przykład i prysznic. Bo coś, o właśnie, prysznicą mógł dodać. Dobra, o tym się może później pomyśli, chociaż w sumie. Kurde, no właśnie, prysznicy zapomniałem. No dobra, nieważne. Po co komu prysznic? Każdy będzie iść tutaj. To nie jest dobry pomysł. Się będą tu bić w ogóle i możliwe, że ktoś nie zdąży tu przyjść, będzie brudny cały dzień. To zmniejszy się higienę, przez to wszyscy będą bardziej źli. Ogólnie. Brudne ciuchy. Rzućcie to. O, ktoś teraz przyjdzie. Patrzcie, jeden więzień. Co 12 godzin. Jeden więzień. O, czyste. Pasiaki. Pięknie. Chodźcie, kupujemy kolejny teren. O jak? Jaki duży ten teren. Serio duży. Jakoś zapomniałem, że to jest takie duże. Na takiej małej mapie.
Po co płot? Płot jest po to, żeby taki więzień, powiedzmy, no po prostu wydostanie się z naszych murów, po prostu wyjdzie, na przykład, o, ochroniarz tutaj będzie chciał wyjść, no i on sobie wyjdzie z nim. No po prostu jakiś robotnik będzie sobie przechodził tutaj przez yard, zresztą dziedziniec, no i tutaj patrz, taki człowiek, co tu myśli tylko o narkotykach, też sobie wyjdzie i kurde, nagle wyszedł. No i to nie tak, że on może wyjść sobie ten, po prostu. No to jest zły pomysł, na pewno ktoś będzie stał, jakiś ochroniarz. Więc co? No to myślę sobie pobiegnie po prostu gdziekolwiek. Biegnie, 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 biegnie. O! I jest mur. No i kurde. Trzeba zawrócić, no kurde, jest mur, nie przejdzie. No. A tak to by sobie przeszedł i uciekł. Mniej więcej tak to wygląda. Mniej więcej, ponieważ więzień może na przykład przeciąć taki mur. Albo po prostu wyjść tędy. O. Jakim cudem, dosłownie jak to o tym mówię, to ktoś uciekł. To jest co najmniej podejrzane. Okej. No dobra. To mnie trochę zniesmaczyło. Już nie powiem, że moje więzienie jest po prostu, wiecie, niesamowicie dobre. Nie da się z niego uciec. No da się uciec. No są po prostu przykłady tego, jak ktoś uciekł. No przepraszam. O, wszyscy ładnie siedzą tutaj. No nie wiem, co by tu warto zrobić? Powiedzmy, o. O, nie, nie jesteśmy super. Nie ma tak mieć mało pieniędzy, prawda? We can have extra money. No tak, no, we could have extra money because we want some money. Money is good. Tak, możemy zarabiać, no właśnie, no, karach śmierci. No. Nie podoba mi się to, no bo wiecie, no karę śmierci. Ja jestem takiego zdania, że zawsze można, powiedzmy, jakoś uratować człowieka. Po prostu nawet nie chodzi o rehabilitację taką sam w sobie, tak? To jest po prostu, no, to jest trochę za drogie, żeby państwo mogło naprawdę inwestować w więźnia, żeby on mógł na przykład wyjść ze swoich problemów. Po prostu tak powinno być, ale to jest niemożliwe, to jest utopia. Ale tak, żeby na przykład taki więzień zamiast umrzeć, żeby mógł Po prostu popracować, powiedzmy, na dobro państwa, żeby chociażby, powiedzmy, inni więźniowie mieli łatwiej, żeby ludzie pracujący mieli łatwiej, żeby więzienie trochę samo na siebie zarabiało nawet. Ale później będzie taki seryjny morderca, jakiś, bo podpalacz, powiedzmy, podpalił szkołę, przedszkole, żabkę. No i wiecie, no właśnie 24 lata jest skazany. Wyjdzie z 60 lat. No i co? No i zobaczcie, no i są tacy kryminaliści okropni, no. A powiedzmy jest jakiś morderca rodziny cały. No i jak takiemu wybaczyć? No nie da się. No, gdzieś to jest sprawa też systemu. Jak nagle każdy sobie po prostu jakiś ID, no to jest zupełnie to zupełnie inaczej można po prostu karać człowieka, oceniać, niż gdybyś naprawdę usłyszał, co on zrobił, widział, co on zrobił. Jakbyś ty znał osoby, którym on to coś zrobił, cokolwiek to jest. To jest bardzo bolesne, tak, smutne. Tutaj no, ciężko coś powiedzieć tak naprawdę. Bo to tak, takie wiecie, przypuszczanie. A jak jest naprawdę? No. Dobrze, to tylko gra. A my teraz budujemy więzienie oczywiście, no, dla wszystkich złych ludzi, kolonię karną, żadne więzienie. Tutaj trafiają ludzie z własnej ich woli. Nikt przypadkiem, jak już mówiłem. O, patrzcie, patrzcie, teraz. Zapomniałem, gdzie to się... Cześć, staff only, o. Muszę pomyśleć, jak to się robiło chwilę. Tak. Tutaj tu, gdzie chcę, żeby byli tylko moi ludzie. Tu też. Tu nie chcę, każdy będzie w sumie. O, w kuchni. No i nie chcę, będzie w sumie. Gdziekolwiek indziej. Każdy, kto by chciał. No i to jest wszystko. Brakuje mi znowu pieniędzy. Okej. Niech se brakuje. Dla mnie to nie problem. Dajcie taki mały brak. Będzie tak dziwnie wyglądać teraz, nie? Bo powinienem usunąć ten mur. Chyba że normalnie się zrobi. Zobaczymy. Czasami się baguje, że ten mur po prostu tak pozostaje, prawda? To ogrodzenie, ten płotek. I tu są fundamenty, wszystko. A on se został. Tak, no bo nie wiem, nikomu to nie przeszkadza, prawda? Siemano, z tej strony Wymiatacz! Rozpierdolamy wszystko. Ale tak minimalnie brakuje pieniędzy, ale już zaplanowałem rozbudowę, więc wszystko jest według planu. Nie mam planu.
Przypomniałem sobie, że właśnie może by tak dodać prysznic zamiast wentylatora. Bo przypomniałem sobie po prostu, jak bardzo to ułatwia. Powiedzmy, zamiast tej godziny, no może dwóch by trzeba, powiedzmy mamy godzinę. Zamiast godzinę ktoś by sobie miał iść tup, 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 o, aż tutaj. Powiedzmy, on no spoko. Ale ktoś tutaj, później jeszcze tu. I jak on ma sobie tak przytuptać, to on ledwo zdąży. Jeszcze zakładając, że jest więcej osób i on musi jeszcze dostać tu, to się nie zdąży umyć. A tak może się w każdym praktycznie wolnym czasie umyć. Nawet przed spaniem mógłby się umyć, prawda? Będąc już w celi, tak? Więc tak myślę, to będzie dobre. Tylko zanim tak wszystkie to, co zrobiłem 20, będzie mieć ten nowoczesny system higieny przez kanalizację, to będę potrzebował więcej pieniążków trochę. Na razie więcej cel, więcej więźniów, później ulepszę cele. O czym poczekał jeszcze, już zrobił te lepsze. No, wiecie.